Hej kochani, witajcie w kolejnym Vlogtoberze. Dzisiaj zaczynam właśnie trochę spontanicznie, nie miałam dzisiaj nagrywać, ale powiem wam, że już w sumie 3 godziny, jak ten kot za moimi drzwiami miaucze. Po prostu to jest, trochę robi się z tego taka mała paranoja, dlatego że słuchajcie, na początku, tak jak wam opowiadałam, jakby wrócę jeszcze raz do tej historii, że myślałam, że ten kot się zgubił i że trzeba szukać właściciela i nie wiadomo co, wiecie, skąd się wziął i tak dalej, ale się okazuje, że na moim piętrze mieszka chyba jakaś Ukrainka, czy jakaś ukraińska rodzina. Mieszka jakaś ukraińska rodzina, która ma tego kota i oni go notorycznie wypuszczają. I po prostu ja już nie mam do tego siły, słuchajcie. Cały czas widuję go na klatce, na zewnątrz, pod klatką, przy trawie, przy, wiecie, przy... Tutaj są parkingi, tutaj są samochody, tutaj jest, wiecie, co chwilę coś przejeżdża i ja naprawdę już nie mam do tego siły. Teraz siedzę i bite 3 godziny już mi jak ten kot krąży od drzwi do drzwi, bo tutaj, wiecie, są po prostu mnóstwo drzwi, które trzeba otworzyć, żeby wyjść na zewnątrz, tak? Labirynty, po prostu zakręty, schody. I kot sam tego nie ogarnie i cały czas od lewa do prawa chodzi i po prostu miauczy, sygnalizując jak mnie mam, bo się nie znam na kotach, żeby otworzyć te drzwi. I ja, słuchajcie, nie będę za tym kotem chodzić, ciągle mu otwierać tych drzwi, bo jak ja mu tutaj otworzę, to on będzie na dole miauczał, żeby z powrotem wejść, bo teraz pada deszcz i jestem przekonana, że on nie będzie długo chodził. Po prostu nawet nie wiem, czy w ogóle wyjdzie na ten deszcz, bo bym musiał sobie łapki zmoczyć, a wiadomo, że chyba koty i woda to chyba nie jest dobre połączenie, więc powiem szczerze, że już cierpliwości mi brak. I nawet, słuchajcie, sąsiad, który mieszka naprzeciwko mnie, był u tej kobiety i rozmawiał z nią, że o co chodzi z tym kotem, że czemu ciągle wychodzi, że <laughs> czemu ciągle miauczy, czemu to wszystko tak wygląda. I powiem wam, że ja tu jestem 3 lata i mi się wydaje, że teraz, jak się zrobił ten kolejny jakby sezon od września na przeprowadzki, to chyba teraz dopiero się wprowadzili właśnie na ten sezon jesienny następny, bo wcześniej czegoś takiego nie było i tutaj żaden kot nie chodził, tylko dopiero teraz jest. Także napiszcie mi proszę, nawet nie wiem, czy słyszycie po prostu, jak cały czas za drzwiami po prostu miauczę, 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 miauczę. I jak są tutaj jakieś właśnie osoby, które mają koty, dajcie mi znać, co ja mam kurde zrobić. Naprawdę, bo ja już nie mam do tego siły, już jest zwracane tej właścicielce uwaga i cały czas szkoda tego kota, no bo zobaczcie, 3 bite godziny chodzi po korytarzu, sygnalizując właśnie, żeby go wypuszczać, a ja nie jestem od tego, żeby ciągle otwierać mu drzwi, więc <laughs> po prostu dajcie znać, co zrobić. Podeszłam pod drzwi, żeby wam nagrać, może będzie słychać.
No i powiedzcie mi, czy to jest normalne? No i powiedzcie mi, czy to jest normalne, żeby takie rzeczy robić? Żeby kot po prostu chodził i się męczył. I z lewa do prawa. Wczoraj, słuchajcie, o 22, koło 22, nawet, słuchajcie, był przy szlabanach, po prostu już bezpośrednio z wyjścia, jakby gdzie jest normalnie ruchliwa ulica, taka już główna, duża ulica, gdzie po prostu samochody z lewa do prawa jeżdżą, nie? Nie? Także ja się, słuchajcie, na kotach nie znam, ale to, co się tutaj odwala, to jest po prostu jedno wielkie jakieś bagno, nie? Także napiszcie mi w komentarzu, co byście zrobili. No już było to zgłaszane właścicielce. Czy wezwać po prostu straż miejską? Nie wiem. Nie wiem, ale to tak nie może być, że kot chodzi i 3 godziny miaucze, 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 bo to nawet nie chodzi o mój komfort, tylko że ten kot po prostu też jakby się męczy, ciągle nawołując czy coś, więc no, dajcie znać. Słuchajcie, byłam na tym korytarzu, wypuściłam tego kota na tą klatkę. Bo tak miauczał, słuchajcie, no naprawdę. Przesada, przesada. Dzisiaj będę, słuchajcie, z tą sąsiadką rozmawiać. Po prostu go wypuściłam. Tak chciał, po prostu otworzyłam drzwi na szerokość i poszedł tam po prostu, bo chciał. Zresztą on cały czas chodzi w te miejsca, tak? Tylko jakby otarł się o drzwi i od balustrady, więc podejrzewam, że on sobie zostawia ślady, żeby potem wrócić z powrotem do tego samego miejsca, nie? Ale powiem wam, że po prostu to nie jest na moje nerwy. Ja się nie nadaję, się całe trzęsę, po prostu ja nie umiem. Nie miałam nigdy kontaktu, wiecie, takich ze zwierzętami domowymi, nie opiekowałam się, nie znam się i po prostu <laughs> nie wiem. Nie wiem, ale no, wypuściłam, żeby już nie miałkał, bo tak mi było szkoda tego kota, naprawdę. Ale tam dalej już na ulicę nie wyjdzie, bo tam jeszcze są dwie pary drzwi, więc podejrzewam, że standardowo jak to zwykle, że będzie po prostu krążył tu schodami i na dół do parkingu, nie? Tak jak wcześniej, także po prostu nie mogę. <laughs> Nie mogę, nie rozumiem tego, słuchajcie, także no tak jak wam mówiłam wcześniej, zapraszam do komentarzy. <laughs> No nie mogę, nie? Podejrzewam, że też może jak ktoś będzie parking otwierał, to może gdzieś sobie potupta. Zestresowało mnie to, słuchajcie, bo ja nie wiem, ja chcę, żeby, wiecie, wszystko było tak jak należy, a nie, że ja się będę, słuchajcie, o czyjegoś kota <laughs> martwić, nie? Dobra, kochani, jesteśmy w kuchni. <clears throat> Ja co prawda w tym świetle niekorzystnie wyglądam, ale mam tutaj już brytwankę i <clears throat> będę sobie robiła ziemniaki. Ziemniaki, syry. <laughs> Dajcie znać, jak mówicie, bo zależy skąd jesteście. Możecie mi napisać w komentarzu, z jakiego województwa jesteście. To będę miała, wiecie, taki przekrój mniej więcej, która część Polski jakby w większości mnie ogląda. <laughs> Także to chciałam powiedzieć i dzisiaj, słuchajcie, jest poniedziałek.
Tak w sumie troszeczkę słońce już się przebija, więc może ta pogoda się poprawi, to chciałabym dla Was, słuchajcie, wyjść do galerii. Wczoraj, jak była niedziela, to się wybrałam, bo chciałam zobaczyć, czy są jakieś nowe kubki z kina. I były tylko i wyłącznie takie typowo dziecięce, takie różowe, różowo-fioletowe z jakiejś bajeczki dla dzieci. Takich już dla takich mniejszych, mniejszych całkiem. Więc ostatecznie nie wzięłam, chociaż było to mega słodkie i zastanawiałam się, ale mówię, dobra, no już tak, takich bajek, wiecie, dla 1-3 to ja nie oglądam, <laughs> także no, wiecie, ale było. Jeżeli chcecie dla takich mniejszych swoich dzieciaczków, no to jest, są teraz propozycje właśnie w kinie, że takich typowych właśnie bajeczek, coś jak Kicia Kocia, czy coś, no wiecie, takie najprostsze, najbardziej, wiecie, totalne do zrozumienia dla takich najmniejszych. O, widzę, że się rozpadało znowu, także z tą poprawą pogody to nie wiem, czy faktycznie tak będzie. Też są fajne filmy w kinie, słuchajcie, takie typowo dla dorosłych. Widziałam, że... Aha, właśnie będzie jeszcze ta Zwierzogród 2 w listopadzie. Co tam jeszcze miało być? Chyba nowe Toy Story też chyba w przyszłym roku będzie. Czyli, wiecie, wracają do tego, co już nakręcone i tworzą kolejne części z tego, co już było. <laughs> Te sequele, tak, czy jak to się mówi. Ja jednak bardziej bym wolała coś nowego, żeby, wiecie, docenić tą kreatywność, jakby nowy pomysł, czy coś ten, ale to coś, wiecie, w tym stylu. No ale jak będzie kolejna część tego Zwierzogrodu, czy Shreka, który na razie, wiecie, tak trochę wygląda jak mini klapa, ale no jeżeli to poprawią i się wezmą za to i po prostu to wydadzą, to może jednak będzie sukces, kto wie. Na razie, słuchajcie, czekam na ten Zwierzogród. I co tam jeszcze z tych filmów? Teraz w ogóle jest ten sezon halloweenowy i podejrzewam, że będzie dużo horrorów, dużo takich właśnie mrocznych, jakieś maratony. Także jeżeli lubicie chodzić do kina i lubicie właśnie takie klimaty halloweenowe, to myślę, że teraz jest dobry czas, żeby już sobie coś powolutku planować. Też jak ktoś jest fanem Taylor Swift, to jest chyba jakiś taki muzyczne wydarzenie, chociaż nie wiem, czy było, bo to wiecie, jak jest wydarzenie, to jest tylko w jakimś określonym czasie i potem nie wiem, czy jest z powrotem album i jest tam jakiś film wypuszczony, także jak chcecie, to się wybierzcie. Ja nie przepadam za Taylor, jeszcze ta płyta uważam, że jest no dosyć nieudana, ale wiecie, ja to z takich popowych gwiazd to wiadomo, mam swoją, wiecie, topkę i dla mnie właśnie Madonna, Michael Jackson, Britney Spears to jest taki właśnie trzon tego popu, który jest, po prostu trzyma się i jest nie do zepchnięcia. A jak patrzymy niżej, to wiecie, Rihanna, Doja Cat, co tam jeszcze?
Wiecie, jakiś Justin Timberlake, coś takiego, nie? Ale to, co jest, wiecie, u góry samej, to Madonna, Michael Jackson, to po prostu nic, absolutnie nic tego nie przebija, nie? Wiadomo, że czasy się zmieniają, że teraz kolejne pokolenia, wiecie, wchodzą i przesłuchują to wszystko na nowo i na nowo, ale jednak uważam, że jednak co arcydzieło ktoś stworzył, to jest niepodważalne, więc dajcie znać w ogóle też, jakiej muzyki słuchacie. Bo u mnie tak jest różnie, wiecie, że jestem totalną fanką Eurowizji i że siedzę w tym i słuchajcie już. Aha, bo w ogóle Eurowizja Junior jest w grudniu, tak uprzedzam. Jakbyście chcieli zobaczyć, to jest w grudniu. Już tam wybierają powoli piosenki. Nie jestem jakoś bardzo, nie siedzę w tym, akurat w tym juniorze. Ale wiem, dochodzą mi po prostu z grupki informacje co, gdzie, kiedy, więc będę wam tutaj update'ować i mówić. Ale już chyba też jakoś na przełomie listopada i grudnia będą pierwsze preselekcje. Chyba, czekajcie, gdzie to miało być? Nie w Albanii, tylko w Czarnogórze. Czarnogórskie preselekcje już będą gdzieś chyba pod koniec listopada. Także powiem wam szybko, bo to już jest praktycznie zaraz, bo teraz jest październik, no to miesiąc, 2 miesiące i już będziemy pierwszą piosenkę na przyszłą Eurowizję znać. Także to jest dla mnie trochę szokujące, że, bo zawsze bliżej około 22 grudnia dopiero Albania startowała. No właśnie ze swoją propozycją, a teraz jakoś tak, <laughs> wiecie, szybko. I no naprawdę. Aha, właśnie jeszcze jedna rzecz. Bo nie wiem, czy kojarzycie takiego youtubera, on się nazywa Przemek Kucyk. Ja go znam tylko i wyłącznie z YouTube'a, z nagrywania filmików, komentary. Tak to nie znam go z TikToka i z Instagrama, to nie obserwuję, więc nie wiem, co on tam robi, ale chyba jest mega znany. I słuchajcie, wypuścił piosenkę Polska Górą. <laughs> I powiem wam, że to jest taki hit. Naprawdę, ja wiem, że wokalnie to jest po prostu zero. Że tam nie ma talentu wokalnego, nie? Absolutnie nie, ale ten cały, jak to się mówi w tym środowisku eurowizyjnym, joke entry, czyli ten żart cały i te nawiązanie, wiecie, i do Eurowizji, i do polskości, i do Chopina, i po prostu do Lewandowskiego. Ta cała zbieranina właśnie tego wszystkiego to jest po prostu tak fajne, że no naprawdę tam już chyba jest pół bańki, słuchajcie, na wyświetleniach, nie? I myślę, że patrząc na ten trend właśnie na niektórych Eurowizjach, że wysyłane są właśnie te śmieszne piosenki, tak jak był ten Tommy Cash czy Joost Klein, że wiecie, że jest tak ten żart, to myślę, że to by się udało, tylko że my chyba jako kraj nie jesteśmy tak przyzwyczajeni, żeby tak zaryzykować, tylko bardziej może teraz pójdziemy w balladę albo w jakąś taką bezpieczną radiówkę, że nie mamy takiej otwartości chyba ogólnie i nie postawimy raczej chyba na tego Przemka. Jeśli by się udało mu wygrać preselekcję, to ja bym była w takim szoku, <laughs> słuchajcie.
Że to po prostu szok. Naprawdę, chociaż jak tak patrzę, jeśli faktycznie będą te preselekcje, to myślę, że taki skład preselekcyjny to może być, słuchajcie, Ralph Kamiński, Michał Szpak, Lanberry. Tam zależy, kto jak będzie miał czas i chęć na Eurowizję, a Mary z Polski też chce się zgłosić, także będzie dużo takich fajnych naszych wokalistów. Więc będzie z czego wybierać, ale jeśli faktycznie zrobią takie preselekcje jak w zeszłym roku, tak fajne, tak dobrze zorganizowane, tak fajnie zmontowane, <laughs> no to słuchajcie, kto wie, może Szpak pojedzie, to też nie będzie wstydu, absolutnie. Ralph Kamiński super utalentowany, też nie będzie wstydu, także no, dajcie znać, jeśli słuchaliście tą piosenkę tego Przemka, co myślicie. Ja absolutnie zrozumiem, jeśli będziecie totalnie na nie, ale ja z każdym odsłuchem, powiem wam, uwielbiam coraz bardziej, <laughs> naprawdę. Aż się sama sobie dziwię, ale wiem, że po prostu taka koncepcja na Eurowizji się sprawdza, nie? Że raz na jakiś czas są po prostu śmieszne piosenki, które są żartem i one się po prostu sprawdzają, nie? Jak sobie wpiszecie na przykład Epic Sax Guy, albo na przykład właśnie te Espresso Macchiato tego Tommy'ego Casha, to wszystko jest właśnie w formie takiego żartu i oni absolutnie też nie mają talentu wokalnego. Tam jak Tommy Cash zaśpiewał na żywo na Eurowizji, to była tragedia, nie? To po prostu tam jest talentu zero, ale komediowy to już na pewno. <laughs> To już nie można odmówić. Także kochani, ja się biorę za te ziemniaki w końcu, wstawię sobie do pieca. Taki przegadany trochę ten film, no mam nadzieję, że to was zadowala, słuchajcie, w jakimś stopniu. Bo u mnie to wiecie, tak rutynowo, nie? A jeszcze słuchajcie, czeka nas Sylwester. Jeszcze będą święta Sylwester i znowu pewnie tutaj z tego bloku obok będą te fajerwerki puszczać. Tak wiecie, ja się teraz uśmiecham, ale to jest totalnie nie do śmiechu. Bo już 2 lata tak było, że puszczali te fajerwerki i wszystko tutaj latało, wiecie, bardzo to jest nieodpowiedzialne, ale jestem przekonana, mogę wam to dzisiaj powiedzieć, w tym roku też absolutnie będzie tak <laughs> samo, także ci ochroniarze, słuchajcie, zanim tu dojdą, zanim to pogadają, a to absolutnie i tak nic nie dało, bo zeszłym razem właśnie też ochroniarz gadał z tym facetem, co puszczał te fajerwerki tutaj przy balkonach. I absolutnie dokończył swojego dzieła, nie? 3 pudełka puścił i czwarte w końcu też puścił, nie? <laughs> Także ja nie wiem, słuchajcie, dlaczego tak jest, że takie cyrki są. No, także słuchajcie, ja kończę tego vloga. Mam nadzieję, że się wam podobał. Vlogtobera, przepraszam, mylę się notorycznie. Sorry za wygląd mojej twarzy, ale no miałam zaostrzenie, trudno. I już stwierdziłam, że nawet jak będę miała, słuchajcie, takie gorsze momenty, to <clears throat> i tak będę brała za kamerę.
Bo jednak wolę lepszy dźwięk, lepszy obraz i nawet jak tam trochę widzicie, no to trudno. Może jakoś minimalnie przymkniecie na to oko. <laughs> Najważniejsze, słuchajcie, żebyśmy zachowali dobry humor i żeby wszystko się, wiecie, wyklarowało, wyprostowało, bo ja, słuchajcie, też chcę zacząć chodzić na randki, też chcę zacząć znowu się umawiać z facetami i ja nie mogę mieć takiej <laughs> twarzy. Ja muszę, wiecie, ładnie wyglądać, bo teraz będzie sezon taki bardziej jarmarkowy, to wiecie, na jarmarku czasami takie są przystojne kolesie. Jak ja chodzę co roku wam kręcić właśnie co? Intro. Aha, w ogóle chyba będzie nowe intro na Vlogmasy. Bo mam tam oczywiście materiały i pewnie podejrzewam, że w tym roku też będą te scenki takie zamknięte, wiecie, w tych domkach, te takie jakieś pluszaki, czy te lalki, czy co to tam było. I oczywiście żywa choinka, tak, słuchajcie, lubię, że tutaj właśnie na Śląsku jest żywa choinka, bo we Wrocławiu, słuchajcie, to jest sztuczna, jest tak paskudna, że nawet nie mam słów, a tutaj jest mega taka duża, wysoka, szeroka, żywa choinka z pięknymi światełkami, z pięknymi bombkami, naprawdę trzeba powiedzieć. Można wiele rzeczy zarzucić, ale to, jak choinka wygląda na święta co roku, to jest po prostu majstersztyk. I myślę, że finalnie i tak się wybiorę po prostu zrobić wam ujęcia z jarmarku i przy okazji sobie zrobić właśnie intro nowe. No coś pomyślę, żebyście mieli tak, wiecie, ciekawiej, inaczej. To chciałam powiedzieć i jeszcze coś miałam wam powiedzieć, jedną rzecz, tylko mi teraz wyleciało z głowy. Kochani, ja kończę tego vlogtobera, mam nadzieję, że się wam podobał. Ściskam was ciepło, zapraszam do innych moich filmów i widzimy się już niebawem w kolejnym. No za jakieś 2-3 dni standardowo, <laughs> także do następnego, pa pa!